Cześć, ja jestem Squido i witajcie w 66. odcinku naszej wspaniałej serii Dziennika z Minecraft. 66,6 odcinka za nami. Tutaj troszkę to jeszcze nie wygląda tak, jakbym chciał, ale to trochę zmienię później. Zmienię później, ponieważ dzisiaj mamy inny powód do cieszenia się równie epicko. Jest nim Kilof Zbyszek. Najlepsza możliwa liczba to koszt tego zaklęcia. Jest! Udało się. Zbyszek ma najlepsze możliwe enchanty, jakie tylko są. Jest najlepszym kilofem dostępnym w Minecraft. Kilof Zbyszek, z niego jestem dzisiaj dumny i to bardzo, naprawdę dumny. Tutaj mamy troszkę wołowinki, weźmiemy to sobie, może nie wszystko. Na wyprawę dzisiaj epicką się udamy, w której to wiele rzeczy wam pokażę i to bardzo ciekawych. A najpierw połączmy te łuki wszystkie tutaj, aby zajmowały jak najmniej miejsca, ponieważ trochę te łuki miejsca potrafią zajmować, a ja nie chcę tego dopuścić. Dobra, co do waszych pomysłów, to przejrzę je i jak będę miał czas, to zrobię odcinek właśnie z tego oto epickiego, z epickich tych łuków, znaczy no z łuków coś, w każdym razie. Okej, i zobaczcie, jakie fajne spodnie mi się wylosowały. To dopiero fajne spodnie są, nie to co te. Te są dużo, dużo lepsze. Tak myślę. Mają niezniszczalność, okej? Niezniszczalność też można pakować do zbroi, o czym tak trochę nie wiedziałem. Tak, i jeszcze danonki. Połączymy to jeszcze te hełmy wszystkie tutaj, co mam. Łączę to, ażeby mniej miejsca zajmowało, ok? Tylko po to. Później mamy miecz, też połączmy. No i możemy tak w zasadzie wyruszyć, bo mam wszystko, czego mi potrzeba. Nic więcej mi nie trzeba. Mam wszystko. Mam wszyściutko. Nawet Zbyszek jest happy dzisiaj. To jest szczęśliwy, wspaniały dzień. Jeszcze sobie weźmy tak. Jedną, dwie poty. Dwie poty bierzemy. Tu gdzieś mam na pewno. Pota, okej, szybkość. Coś mi jest potrzebne więcej, nic nie więcej nie biorę. No gdzie? Pij to squido. 2 minutki przygotowywania. Czy w sumie to kilka dobrych dni, kilka dobrych tygodni nawet na przygotowywanie się na tą wyprawę epicką. Gdzieś tutaj podoba mi się to oświetlenie. Wiem, że ono jest jakieś dziwne, ale podoba mi się. Mi tam się podoba. Lecimy sobie tak, do kanionu, okej? To jest dla was niespodzianka.
Ponieważ jedna z osób, znaczy jeden gość napisał mi, jeden mój widz, prezes, napisał mi, gdzie tak naprawdę jest ten epicki kanion, do którego możemy się udać. I dlatego tam dzisiaj idziemy. Tylko smacznego na początek. Pozdrawiam cię serdecznie za to, że mi to napisałeś. Ten epicki kanion znajduje się gdzieś tu, ok? Teraz tylko go znajdziemy i możemy wskakiwać w niego. Dobra, on jest tu, widzicie? Tu jest ten kanion, którego tak długo szukałem. Okej. Tylko jakby tam zejść, to nie pomyślałem o tym za bardzo. No, dlatego chyba sobie skoczymy na pałę. A co? Tylko że skoczę na pałę, dobra, ja nie wziąłem w ogóle żadnego EQ do tej eksploracji, więc może być lipa. Wracać się teraz też by była lipa, dlatego też, ech, chodźcie, idziemy. Jak najwyżej spadnę. Spadnę strasznie, kurde, boję się. Hu! Już myślałem, że tam spadnę, dobra, nie, nie ma lipy. No! Hu! Jaki fart! Jaki fart! Jaki fart! Squido, ty farcie! Dobra, wydobywamy węgiel i to z bychem, okej? Widzicie, ile tego jest? Z jednej rudy 4. To się nazywa Fortuna 3. To się nazywa Fortuna 3. Okej, widzicie to, ile tego już jest? Kilka rud wydobyłem, a mamy tego tak masakrycznie dużo. I to się nazywa Fortuna 3, ludziska, dokładnie. To jest ta epicka Fortuna 3, tylko tutaj są inne te wszystkie teksturki, więc nie chcę tego pomieszać, znaczy nie chcę tak naprawdę opuścić czegoś, no bo tutaj są inne tekstury, inne oświetlenie widzę, takie jakieś, no jest spoko, ale nie widzę, gdzie co jest. Dobra, jego akurat widzę, chodź tu. Myślisz, że jesteś lepszym łucznikiem? Dziękuję. Dobranoc, idź schow. Potrzebujemy tak, wody. Idę sobie ją do wiadra wrzucić, wiadro. Ona jest gdzieś tu, mam nadzieję. Nie, ona jest wyżej. Ale niezbyt wysoko. No szkielet, please, no. No teraz. Nie tylko nie teraz. Yeah, i ona jest jeszcze dalej. Jeszcze wyżej jest. Nara. Słyszałem też Edwarda gdzieś tu. Tam jest Edzio nasz.
Ojej, co ja robię? Co ja tutaj robię? Ja chciałem ogarnąć jakoś tak, żebyśmy mieli... O, pochodnie, dobra, zamiast ziemniaków. Tam jest moja płonąca strzała. Nara. Nie lubię szkieletów, bo mam ich wiele w domu. Tamtych też nie lubię. No ja już do niego strzelać. Wybuchnął sobie gość. Jak chcesz, creeperku, jak chcesz. Ja tu chciałem dla ciebie fajną śmierć przygotować, a ty tak wybuchłeś. Kamikadze. Nie zadając przy tym żadnych obrażeń. Chyba że sobie, creeper. Wow, that exp. Jeszcze sobie po expie tutaj, spoko. I to mi się podoba, takie podejście. Sobie też zenchantujemy jakiś miecz może, w końcu coś innego. Dobra, wiadro. Wiadro potrzebuję. Tak. No i gdzie może być ta woda, jak bardzo wysoko? Mam ją, dobra. Tyle dobrze. Zbyszek, wróć na miejsce. Woda przydałaby się pod ręką, także wodę dam tu. No i jest już git majonez. Nic więcej mi raczej nie trzeba. Teraz tak. To są tak naprawdę dwa kaniony. Więc tutaj może będzie na kilka odcinków nawet eksploracji. No super to zrobiłem. O, ciekawe. Ale żelazo mi nie wypada jakoś więcej. Chyba. Chyba nie. Chyba na żelazo to niestety nie działa. A szkoda, a szkoda. Chociaż nie wiem. Powinno działać moim zdaniem. Fortunka powinna działać na żelazo. Ale jeśli nie działa, to jest mi trochę smutno. Jak będę wracał, to pozbieram surowce. Widzę, że duże te cave'y są, okej. Dobra. Teraz tak, surowce, patrzymy. Od tego teksturpaka mi trochę oczy już bolą, ale okej. No i nie działa fortuna na to. No raczej nie działa. Lol. <laughs> Więc trochę jest lipa, bo myślałem właśnie, że te żelazo będę miał go więcej do produkcji torów. Ale w sumie węgiel to jest wystarczający plus.
Okej, te tony węgla tutaj znajdowane to jest wystarczający dla mnie plus. Też redstone będzie się na pewno kombował. I diaksy też. O, diaksy to jest coś, dlaczego warto było. Nie wiem, w sumie to Zbyszka możemy tutaj umieścić. A co? Niech sobie Zbyszek będzie. Tutaj, no i niech mi wszystko wydobywa. Jesteśmy na wyprawie, to może być. Dobra, tutaj już nic nie będę zbierał. Nawet jeśli coś tu jest, mam to gdzieś. Lecimy sobie tym razem na dolny kanion, okej. Tutaj widzę trochę kolegów. Się chłopak zdziwił. One shot, one kill. <sighs> Niestety. Widzicie to? No niestety, po jednej wypada. To chyba tylko nie żelazo, bo cała reszta chyba może też nie złoto, okej? Ale na pewno redstone, diaksy, węgiel, lapis, emeraldy też. Będzie mi ten kilof podwajał. Szkoda, że właśnie diaksów nie ma, bo byśmy sobie zgarnęli ogromną pulę. Ale jak to widzę taki, no to słabo to. Słabo to się kumuluje, ale okej. No to co? Wow, tam jest dalsza część tego kaniona. Spoko, kanionu. W sumie. Powinienem powiedzieć kanionu. Kurde, ale on jest wielki. Ech. Koniec z żelazem. Wskoczę tam po niego. Wiem, jestem idiotą. Marnuję odcinek. Patrzcie, o akurat żelazo, znaczy złoto, gdzie mogli przetestować. Nie kumuluję, no spoko. Dobrze wiedzieć. Dobra, brzeg jest taki hardkorowy, że pod wodą też kopie, jakby kopał normalnie. To się nam koleżka wywalił. O, tam coś jest chyba. Tam coś chyba jest. Jeszcze zobaczmy. Tu to jest poziom 15. Mogą być diaksy. Mogą być.
Dobra, tu mnie coś bije, to ja tu nie idę. Ja no pójdę. Jak w ciemność. O, trafiłem. Nice! One shot, one kill. To jest po prostu taki skill. No. Chcę światło. A jak podwajem redstone'a? Nie no, też nie za bardzo. Co to? Co to się nie kumuluje? Chociaż może trochę. Może się redstone kumuluje tutaj. Dobra, nie. To jest już za wysoko, tutaj na pewno diaksów nie ma. A innych rzeczy to ja nie chcę. Uciekam. Teraz tak, trzeba to dalej zatamować. Zatamujemy to. Dobra. I uwaga, to się wyłoni spod powierzchni wody. Głupie szkielety, nie lubię tych potworów. Nic się nie wyłoni, ponieważ tu jest jeszcze woda. Ach, to zła woda. Wezmę ją, zbiorę. Nara. No, czysty obsydian. Już trochę też jest redstone, a redstone zbieramy. Dlatego, że lapis... Wow, ale się lapis kumulował. Widzieliście to? Lapis masakra. Nie to co redstone. Chociaż redstone'a też jest całkiem dużo. Ale lapisu zdecydowanie więcej. Na pewno fortuna działa na diaksy i to jest największy plus, ok? Tego enchantu. Tak, mamy jezioro lawy. Lecimy do niego? Lecimy w niego. Chyba że tutaj będą jakieś diaksy. No! Tam są jakieś creepersy. Nara, one shot, one kill. Ten łuk jest epicki. Tak w ogóle to łuk też ma enchant, nazywa się łuk Leszek. A 66,6 odcinka za nami.
Gdzie są pochodnie? Ja nie mam ich. Co ja je wyrzuciłem? Chyba tak, chyba je wyrzuciłem przez przypadek. Dobra, nieważne. Już tam nowe zrobiłem. Trzeba to wyrzucić, to wyrzucić, to wyrzucić. Okej, a ja miałem to wyrzucić. To wyrzucę. No i tyle w sumie tutaj, żebym wyrzucił. Po co mi to? Okej, bo już są problemy z pomieszczeniem tego wszystkiego, co dzisiaj zdobyliśmy. Tego jest aż tak dużo. Aż tak epickich rzeczy. No, trochę się wydobywało w sumie. Tylko że ja tutaj patrzcie, jaki kanion epicki. Ja tu nic nie widzę, żadnych ten diaksy ani nic. A on jest duży, pokryty lawą od spodu. Fajny kanionek. Okej, dobrze, że mi nie zniknęła ta woda. No tak też mogło być. No i tak, diaksów. Zero. Never see diamond. Diamond, diamond. Idziemy tam jeszcze dalej? Można iść. Dobra, idziemy. A co? To jest odcinek epicki, więc pora tam iść dalej. Może tam będą diaksy? Może nie będą, ale trudno. Co jest? No, tutaj, okej. I jak? Poziom 15. No i nigdzie na tej długości, szerokości nie było żadnego diaksa. Dobra, mnie to martwi trochę. Chyba też, że nie zauważyłem, a to jest też taka możliwość. Okej. Ale jeśli takie pająki zauważam, to diaksów bym nie zauważył. Może faktycznie gdzieś.
Chodźmy jeszcze tędy, nie, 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 nie. Tam mam wszystkie rzeczy, które chciałem wyrzucić. Więc tam nie idziemy. No w sumie taki bez diaksów ten był. Ten kanion jakoś wyszedł tak bez diaksów. Dziwne. Ale zdarzają się też takie bezdiaksowe kaniony. Tutaj na dole nie ma. Pod tą taflą wody nic a nic. Dlatego też będziemy powoli już wracać do domku. Dzisiaj nie znaleźliśmy żadnych diamentów. A, tutaj chyba węgiel wydobywałem, <laughs> spoko. Ale znaleźliśmy też sporo innych ciekawych rzeczy. Trochę wysoko ten domek. Ale okej, dam radę. Lecimy sobie najpierw tak. Wcale to nie był taki epicki kanion, wiele struf tutaj pominąłem. Ale się tym nie martwię, ponieważ w nim i tak nie było nic ciekawego. Dziwne akurat, ale nie było. Wow, gdzie ja to jestem? Tędy. No i proszę, jesteśmy na wolności. Tutaj były tony kanionów tak naprawdę w tej okolicy. Pójdziemy sobie tą drogą. Och, squido, nic nie zjadłeś. Przekąski. Dobra, mamy przekąskę zjedzoną. Ten świat teraz tak inaczej wygląda na tym teksturpaku. Cały świat inaczej wygląda. Myślę, że też źle nie jest. No i tutaj moje drzwi. Wow, <laughs> to oświetlenie. <laughs> Dobra, lecimy na samą górę, ponieważ nie ma już lipy. Wszystko jest ok. Okej. Trzeba też będzie tutaj chyba dach ogarnąć, ok? Bo myślę, że zahaczam głową, chociaż chyba tylko jakbym w dół szedł. I tak tylko w kilka sekund jesteśmy w domku. Nice! Co myślicie o tej wyprawie? No, ponieważ troszkę ciekawych rzeczy jednak mamy. Ale tylko troszkę.
Na pewno węgiel <laughs> jest tutaj ciekawy. Troszkę też żelaza przybyło, ale niezbyt wiele. Teraz już sam nie wiem, czy to mi kumuluje żelazo, czy nie. Zobaczymy. Ponieważ sam nie wiem, ile go wydobyłem, a skąd mam tak wiele i <laughs> ogólnie okej. Więc widzimy się znowu jutro w odcinku specjalnym, ponieważ jest pompa, okej? I dlatego też będą teraz fajne odcinki, więc trzymajcie się, na razie, pa, no i cześć, do jutra.